Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Y Randomizer Egglocke. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do Laverre City bądź Laverre Town. Zaraz się przekonamy, czy to jest Laverre City, czy Town. Nie przekonamy się, tak? Zaraz, ja to zaraz, ale, ale... City, Laverre City. Dobrze, kochani, w każdym razie jesteśmy tutaj i tutaj czeka nas też walka o odznakę, czeka nas też mm, wyprawa do fabryki Pokeboli, aczkolwiek nie jestem pewien, e, co będzie pierwsze, czy sala, czy jednak fabryka. Za chwilę się przekonamy zapewne w tym odcinku, także mm, na pewno będzie się działo, a ja na pewno mam dla was miłą niespodziankę, którą za chwilę też zobaczycie. Także mm, nie przedłużam. Zapraszam was serdecznie do, do obejrzenia tego odcinka, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, jak widzicie po layoutie, trochę zmian tutaj jest, no bo ym, no, kilka nowych Pokemonów przybyło. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Cutter na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Pressure, trzymający Expert Belt i z atakami Ice Shard, Icicle Crash, Cut i Night Slash. Kolejnym Pokemonem jest Leonardo, czyli Torterra na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Shell Armor, trzymający Metal Coat, nie wiem po co, i z atakami Earthquake, Leech Seed, Leech Bomb, Leech Bomb, Seed Bomb i Super Power. Kolejnym Pokemonem jest Boltund na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Lightning Rod, trzymający Manectite z atakami Crunch, Fire Fang, Thunder Wave i Thunder Fang. Kolejnym Pokemonem jest X-Ryży na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Iron Fist, trzymający Flame Orb i z atakami Mach Punch, Blaze Kick, Fire Punch i Close Combat. Mm, I kolejnym Pokemonem, przedostatnim, moi drodzy, jest Ksonkuś na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Swift Swim, trzymający Mystic Water z atakami Aqua Jet, Aqua Tail, Fury Cutter i Pursuit. Mm, czekajcie, bo mi tu coś wyskoczyło. I ostatnim Pokemonem jest Pirat, który powrócił do drużyny na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Big Pecs, mm, bez przedmiotu i z atakami Chatter, Hyper Voice, Nasty Plot i Roost. Ogólnie rzecz biorąc, można by było pozmieniać troszeczkę te przedmioty, bo tak, Ryży ma ze sobą Flame Orba, e, który będzie powodował poparzenie.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No dobra, no na razie niech będzie. Tu na pewno Leonardo musi sobie ten swój przedmiot yy, odjąć. A jakiś przedmiocik byśmy mogli Leonardo dać. Mm. Tylko tak, co my tu mamy w zanadrzu, że tak powiem. Sasha Destiny Not Lucky Egg. W ostateczności, jak nie znajdziemy. Soft Sand. To jest jedno, co by można było dać. Leftovers jeszcze też ewentualnie Earth Plate. To mamy kolejny. Mm. No bo Miracle Seed to my nie będziemy mieli to kolejnego Miracle Seed. Czyli musimy coś, co będzie boostować um, co będzie boostować trawiaste ataki. E, tu, przepraszam, ziemne ataki. Więc może dajmy ten Soft Sand. Mm, no bo dobra, Earth Plate. Damy mu Earth Plate, niech ma. Earth Plate ładniej brzmi. <laughs> I okej, z nową drużyną możemy sobie pochodzić i pozwiedzać to miasto, bo my tego nie zrobiliśmy. Możemy dzisiaj nawet sobie... O, Torment, widzicie, pierwsza osoba, z którą dzisiaj zagadałem. Um, możemy sobie dzisiaj nawet kupić jakieś e, ubrania, bo w sumie chciałem zmienić swój wygląd tutaj w grze, skustomizować troszeczkę postać. Um, przestań się bujać. E, ale no mówię, w Lumiose nie było takiej możliwości. Nie wiem, dlaczego nas nie chcieli mm, nie chcieli nas wpuścić do takiego lepszego troszeczkę butiku. Tutaj raczej nas będą chcieli wpuścić. I tak też się dzieje. Mm, no, tak, no chciałbym. Teraz tak. Um, jak tu się to robiło? Nie wiem, czy czasem myszką nie będę mógł, mu, musiał tu robić. No, chyba w ten sposób. To jest czerwona, albo możemy mieć taką oliwkową. No ta oliwkowa to taka, taka, taka średnia, więc może czapkę to sobie podarujemy. Zostawimy sobie tą czapkę. Uuu, ta koszula taka, powiem wam, stylowa. Tu jest taka zwykła. To jest coś takiego. To jest coś takiego. I to jest coś takiego. E, może byśmy wzięli... Ja to lubię czarne rzeczy. To może coś takiego. Change. Ła, co ja zrobiłem? Tylko koszulkę sobie kupiłem. Dobra, confirm. E, No tak, okej, ale jeszcze chciałbym sobie coś pozmieniać. Jak już zmieniamy wygląd, to już w całości, nie? Kiecki nas nie interesują. Yy, mamy takie, mamy takie dżinsy. Możemy mieć takie dżinsy. No nie no. Dobra, to dżinsy to sobie zostawimy. Buty mamy tylko do wyboru coś takiego. A tam to były skarpetki. Czerwone albo takie. Czerwone za dziesięć tysięcy. Czerwone są szybsze. <laughs> mm. Jakieś akcesoria. Czarne piórko. A niech se będzie czarne piórko. Będę gustownie wyglądał. Dobra, na razie tak, zobaczymy. Zobaczymy, co będzie w innych miastach, bo pójdziemy sobie do następnego miasta, to możemy sobie spróbować coś innego zrobić. Zawsze jakoś inaczej będę wyglądał, a nie tak pospolicie, jak, mm, jak zazwyczaj te postacie wyglądają. Nigdy tego nie robiłem tak faktycznie, a, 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 a myślę, że czasem warto się pobawić. Ym, dobra, co my tu jeszcze mamy? A tu mamy wyjście, to na razie nas wyjście nie interesuje. Ym, chciałbym tutaj zagadywać z każdym. Nie, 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 nie. Nie dajemy napiwków. Tam mamy gościa od O-Power. To sobie darujemy. Yy, I idziemy tu, do tej części. Yy, tu jak widzimy mamy właśnie gym, który w ogóle praktycznie nie wygląda jak gym, tylko jak jakaś chatka. Taka, wiecie, chatka yy, Rumpelnikela. Nie, jak to Rumpelnikla by musiało być chyba odmienione. No bynajmniej jakiegoś stwora z baśni w, głęboko w lesie. To tak to wygląda, albo jakiegoś krasnoluda. Co to jeszcze raz? A special move. Should I teach battle combo move? Ale co to jest za battle combo move? Nie wiem. I tak mnie nie chcesz nauczyć, to goń się. Mhm. Idziemy. Ym, pym, pyrydym. Tu jeszcze mamy domki, więc sobie zwiedzimy dosyć takie obsz... Gengarite. Mm, dosyć takie obszerne mamy to miasto. Yy, więc... Okej.
Cyk, cyk. A, ogólnie rzecz biorąc, ostatnio się tutaj pobawiłem trochę. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale mm, zauważyłem, że na dole, w prawym dolnym rogu Citry jest coś takiego jak em, nie połączono, kliknij tutaj, aby znaleźć pokój. Ja po mm, nagrywaniu takiego jednego z odcinków właśnie kliknąłem. O, dobra. Kliknąłem sobie w to i znalazłem, że tutaj można się łączyć w do, z jakimiś innymi trenerami, którzy też używają Citry i też grają. I to jest dla mnie ciekawe. Nie wiem, czy dzięki temu nie będzie można się na przykład wymieniać Pokemonami, bądź na przykład walczyć. Um, gdzieś tam jakieś Wi-Fi battle albo coś, bo wydaje mi się to bardzo dość ciekawe. Yy, tak, battle yy, Pokemon Pokeball Factory to jest to właśnie. Nie wiem, czy my tutaj powinniśmy właśnie zajść, ale chyba nie, bo tutaj nie ma wejścia. Póki co, bo nam blokuje właśnie ten nasz przyjaciel A N. Uwielbiam te labirynty. O, większych labiryntów kuźwa nie można było zbudować, nie? Okej, Max Revive. Tyle zachodu. Przedmiot, którego tutaj nigdy nie użyję. Um, idziemy tu, bo tu jest kilka przedmiotów. Zawsze były w tych kątach tak właśnie po, yy, pokitrane. Wiedźmy tu, chcę wjechać. O. Aha. Dobra. To było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Cyk, cyk. Mm, cyk, cyk i jest. Max Eater. No to już to prędzej. To już jest lepszy przedmiot. Zdecydowanie lepszy. I tu nic ciekawego więcej nie ma. I na to wychodzi, że chyba najpierw będziemy musieli się udać do sali. Co też zrobimy? Jestem, ja mam szczerą nadzieję, ale nie, chyba sprawdzałem. Um, levelowo nie powinienem odstawać. Absolutnie nie powinienem odstawać od nich tutaj, więc wydaje mi się, że e, powinno być dobrze. Ty mi nic nie dasz. Nie, Mounty Pounty. Dobra. Mm. Tyk. Ojej, no ja nienawidzę właśnie tych takich teleportów. Nigdy nie wiem, jak mam chodzić, jaka to jest zależność, co, do, co od czego. Typhlosion.
Szczerze powiem, gorzej trafić nie mogłem. Chodź, Ksonkuś. Bo ty tutaj się powinieneś spisać najlepiej w starciu akurat z Typhlosionem. Okej. Gościu sobie zwiększa speeda. Um, Aqua Jet zabierze mało. Uderzyłby pierwszy, ale zabierze mało. No nie. Ksonkuś. Proszę cię, nie drażnij mnie. No i zaczyna się problem, bo zasadniczo, <laughs> kurczę, no ja muszę trafiać takimi Pokemonami. Muszę go nauczyć w ogóle surfa, to nie będzie problemu. Mach Punch. U, zajebiście dużo. Ach, Close Combat. Nie wiem, czy to na swoją zgubę nie zrobię, bo zmniejszę sobie defensywę. A on sobie defensywę zwiększa, ja sobie zmniejszam. Coś zaraz odwalę. Naprawdę coś zaraz odwalę. Um, to ja jestem o tym święcie przekonany, że coś zaraz pójdzie nie tak. Dobra, Boltund. Bo ja się boję, że on mnie pieprznie. Defense Curl. Cały czas sobie zwiększasz tą defensywę, gościu. Próbujemy crunchem. Flame Wheel. O jeny, ale to mało zabrało. Dobra. No powiem wam, zaczynam się martwić i obawiać o tą drużynę i to bardzo. Bo na dobrą sprawę liczyłem, że ta drużyna jakoś będzie spełniać jakieś standardy, a tu widzę, że ja się męczę z Typhlosionem. Kilkoma Pokemonami, a to wszystko przez to, że Ksonkusiowi się odechciało trafiać. O jeny, prawda. Eee... Starmie, no to dobrze się składa, zostajemy. Mm. Na szczęście Boltund trafia. Nie ma z tym problemu, ale za chwilę ten problem może się pojawić, bo oczywiście Confuse Ray się musiał trafić. Mm. Uderz. Jest. Brawo, Boltund. No.
I reszta Pokemonów powinna brać przykład z Boltunda. Świetnie sobie poradził. Sonkuś, no normalnie pierwsze ostrzeżenie. Pierwsze ostrzeżenie. Mm, zaraz cię tu wyleczę. O, o, ja nie mam przedmiotów leczących. To my się cofamy. My niepotrzebnie tego Hyper Potiona zużyłem, ale my się cofamy i idziemy jeszcze do centrum. Bo nie zrobiłem najważniejszej rzeczy. Kupiłem sobie ciuchy. Kupiłem sobie ciuchy, ale zapomniałem kupić sobie przedmiotów leczących, nie? To trzeba mieć łeb. Łeb jak sklep, tylko półek brakuje. Dobra. Mm, robimy szybkie zakupy. Bole niekoniecznie są potrzebne, ale Hyper Potiony to są potrzebne. I nawet rzekłbym z dwadzieścia pięć sztuk bym kupił. Eee, Restory niekoniecznie póki co. Max Repele, o tak, o mamy dwadzieścia sześć. No nawet nie, nie potrzebuję aż tak. Bole. Kupię sobie z pięć, niech będzie dwadzieścia ultraboli i reszta kasy niech zostaje. <clears throat> Tam wiem, że mam jeszcze jakieś perły do sprzedania chyba nawet. To sobie na razie zostawimy. A idźmy tu, zobaczymy, gdzie nas teraz przeniesie. Obok, gdzie nie ma nikogo. Tu też nie ma nikogo. A przejdźmy się tu. I tu też nie ma nikogo. A tu? O, tu już ktoś jest. Dobra. No, chodź, zawalczmy. Zawalczmy. Okej. Binacle. Ech, na Katera też średni jakiś taki wybór, szczerze powiem. Eee, no najlepszy to na Binacle to by był Leonardo. Eee, ze swoim jakimś mm, trawiastym ciosem, ruchem, czymkolwiek. Feed Bomb na przykład. No chciałoby się, chciałoby się tutaj Torterrę trochę ten. E, Conkeldurr, o proszę. No to może Pirat. To może Pirat. Mm, przydałby się też, mówię, psychiczny teraz Pokemon jeszcze do tego wszystkiego. Bo ja lubię mieć psychicznego Pokemona w zanadrzu.
A tu póki co się okazuje, że tak średnio z tym psychicznym Pokemonem. Aczkolwiek zasadniczo byłby, bo mam chyba Drowziego. Jakby się uparł i wytrenował go do Hypno, no może, może bym się przekonał. Pomyślę jeszcze, pomyślę. Oddish, to zostańmy tak dla bezpieczeństwa, niech będzie jeszcze pirat. Chociaż Oddish to sam w sobie krzywdy nam wielkiej nie powinien zrobić. Tak myślę, bynajmniej. Ja mam nadzieję, że tak, wziąłem ze sobą chusteczki, bo już czuję, że mój nosek powoli domaga się opróżnienia. Um, o, co dostajemy? Max Revive, świetnie. To jest dokładnie to, co potrzebowałem od ciebie. Yy, o, okej, tutaj też powinniśmy być. Chyba jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby, yy, żeby trafić do liderki. Mm. Więc bardzo dobrze się składa, jak się składa. Cacnea to jest idealny w końcu przeciwnik dla naszego Katera, więc używamy Icicle Crash. Cyk, cyk, cyk. Jak widzimy, Cacnea ma czterdziesty poziom. Ja już sam nie wiem, czy ja sprawdzałem te levele, czy nie sprawdzałem, ale wydaje mi się, że ja będę troszeczkę miał za słabe Pokemony na liderkę. Skoro tu już Cacnea się pojawiła na czterdziestym poziomie, to podejrzewam, że liderka może mieć czterdziesty trzeci nawet poziom, albo i czwarty. Ech, nic na to nie poradzimy. Dobrze. E, a, bo ja byłem, piłem, ale nie wyleczyłem Pokemonów. Świetnie też odwaliłem. Idealnie zrobiłem po prostu. Dobra. Pokemony wyleczone, wyleczone. Trzymajcie mocno kciuki. Oby się udało wszystko i kolejna, szósta już odznaka z regionu Kalos trafiła w nasze ręce. Let's see. O, jak się ładnie ukłoniła. E, oh, e, if it isn't a young trainer. E, so you've flown all the way through my gym, fluttering down to me on a fortunate wind. Ojej, jak ona pięknie mówi, jak z baśni rzeczywiście. Jeszcze powinno być dawno, dawno temu, za siedmioma rzekami, za siedmioma górami i za siedmioma lasami. Okej, Dimitri versus Valerie. Powiem wam, powiem wam szczerze, że Valeriana to czasami by mi się przydała. O, jak pięknie. Akurat Braixen.
Powiem wam, że Braixen to tak średnio. Mm. Więc niech może... Niech może lepiej Ksonkuś się tutaj zajmie. Tylko Ksonkuś musi trafić. To jest właśnie najbardziej kluczowa sprawa. Jaki gameplay z haku bądź fangame'u Pokemon chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale? Aqua Tail. No w końcu. Brawo. No i czterdziesty drugi poziom. Ideolo. Cutter czterdziesty drugi poziom. Pirat czterdziesty drugi poziom. Venomoth. No to może zmieńmy. Niech się pojawi nawet ryży. Um, um, poczekajcie. Um, uderzymy go Blaze Kicka może. Okej, Venomoth to nie jest, to nie jest problem. Zobaczymy, czy jakiś problem się większy pojawi, bo... Fire Spin. Nie. Nie potrzebujemy Fire Spina. Nidorino. No to Nidorino to nie jest problem. Mm. Weźmiemy Leonardo. Weźmiemy sobie Leonardo i użyjemy Earthquake'a. Nidoking. To już Nidokinga mógłbym się troszeczkę bardziej bać, a... Ale myślę, że... No i pięknie, mamy to, kochani. Bez większych problemów i to tak faktycznie miałem yy, wcale nie za wysokie levele. Yy, Ro, no nie, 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 nie chcemy się tego uczyć. I okidoki. Mm. Mamy szóstą odznakę z regionu Kalos, Fairy Badge. Po prostu Fairy Badge, odznaka baśni. Um, um, pa, pam. Dobra, wiemy, wiemy. I dostajemy T M-ik, Dazzling Gleam. Gleam, Gleam. Eee, Okej.
I zasadniczo, zasadniczo moglibyśmy nawet udać się, moi drodzy, na tą kolejną drogę, złapać Pokemona i sobie go wykluć, bo... Fairy Badge. A nie, bo w sumie mamy teraz się udać do Pokeball Factory. No to nie, to sobie zostawimy to. Zostawimy sobie to na następny odcinek. W następnym odcinku sobie coś wyklujemy. W każdym razie, kochani, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście, jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić koniecznie łapki w górę, komentarza. Jak również zachęcam was do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.